Okej, ogarnęłam się w końcu. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj zobaczyć to, co chciałam zobaczyć. Zależało mi na tym, żeby zobaczyć żyrafy. Marzyłam po prostu o tym, żeby zobaczyć żyrafy. Ale nie wiem, czy będzie to możliwe. A teraz możecie zgadnąć, jaka jest tutaj pogoda. Mamy tutaj osiemnaście stopni i deszcz. Dlatego e, większość osób mówi, że w sumie mm, wycieczka do żyraf nie ma za bardzo sensu. Ale zobaczymy, jak to będzie. Może wymyślimy coś jeszcze innego. Dobra, no chodźmy sprawdzić, gdzie jest reszta.
Snow Music Studio.
Pierwszym przystankiem na naszej liście był rezerwat dla słoni nosorożców. Zwierzęta, które się tam znalazły, zostały uratowane przed śmiercią, a zdecydowana większość z nich została znaleziona w Parku Narodowym Tsavo, gdzie wiele słoni pada ofiarą kłusownictwa. Rezerwat opiekuje się nimi do momentu, w którym ukończą cztery lata, a później wracają na wolność. Co ciekawe, każdy uczestnik może zaadoptować własnego słonia. Po wpłaceniu pewnej kwoty na swojego podopiecznego, właściciel dostaje na bieżąco informacje na jego temat. Turyści z kolei mają możliwość oglądania słoni tylko przez jedną godzinę dziennie, w porze karmienia. Swoją drogą wiedzieliście, że słonie karmione są butelką, w której znajduje się mleko dla niemowląt? Jak wspominałam wcześniej, marzyłam o zobaczeniu żyraf i cieszę się, że to się udało. W Nairobi mogliśmy zobaczyć żyrafy Baringo, które zagrożone są wyginięciem. Ich populacja to obecnie około trzysta osobników.